O i wychodzą brainroty, pierwsza leci ballerina cappuccina, drugi tung tung sahur. Tu będzie wychodziło mnóstwo brainrotów, które kradniemy sobie, zabieramy i one dla nas będą pracować. Moja będzie pierwsza, Patty.
Ja bym chciała balerinę cappuccinę.
Nie, nie, zostaw mi ją, zostaw mi ją, to jest moja!
Ej, dawaj!
Jest, haha, wziąłem ci sprzed nosa.
Czemu mi zabrałeś? Ja ją chciałam. No to w takim razie ja zabieram Tung Tunga.
Haha. O nie, ona wzięła Tung Tunga i leci kolejna postać brainrot, Boneka Lambu, następne lecą i bierzemy, kradniemy je do swoich baz. Gdzie mamy tutaj bazę? Oczywiście możemy postawić swojego brainrota w tym miejscu, gdzie on zarabia na nas pieniądze. Bierzemy pieniądze, patrzcie, w tym miejscu, okej, zarabiamy, później możemy to wydać w sklepie u villagera bogatego. Kupujemy różne rzeczy, które ma i nas mogą wspomóc. Jakieś bronie, kije, miksturki, które kosztują co? trzysta dolarów? O nie, a tam jest tysiąc, patrzcie to. Wow, ale zobaczcie na to, pięćset, ulala. No ja to będę chciał. Zbieramy kasę, zobaczymy, kto będzie miał najwięcej brainrotów.
Ha, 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 ja będę miała najwięcej.
O, o, Patty zamknęła swoją bazę.
I się nie dostaniesz już do mojej bazy, bo ja już ją zamknęłam.
Chodź tu, chodź tu, wejdę do twojej bazy.
Nie wejdziesz, nie dostaniesz Tung Tunga.
A. No właśnie, bo każdy może zamykać swoją bazę. Na przykład, o, leci tutaj u din, din, din. Uwaga, ja wezmę tralero, trala, będzie mój. Wezmę go, czekajcie, tylko pieniążki.
Ja go wezmę.
Okej, wezmę go, a, jest. O nie!
<laughs> Zabrałam ci.
<gasps> Wzięła mi! Oddawaj mi go, oddawaj mi go, oddawaj mi!
Nie dam ci, on jest mój.
O nie, ale mi, ale mi wzięła sprzed nosa. Dobra, no to ja sobie wezmę Bombardilo Crocodilo Baby. O jest, wziąłem go sobie.
To idź do siebie, zobaczymy sobie, kto będzie miał lepiej, no.
Dobra, i teraz gość sobie wziąłem i stawiam tutaj w tym miejscu i on zarabia dla mnie pieniądze. Bierzemy i mam kasę, patrzcie, zarabia i ta kasa mi trafia do ekwipunku. I wtedy będę kupował różne rzeczy. A tutaj też jest baza Nubka. Ej, co Nubek, co ty tu robisz?
Siemanko, debilu, cześć, cześć, debilu.
Co ty... Co ty powiedziałeś, debinu? Co?
Debilu, cześć, cześć, debilu.
Ej, to ja zobaczysz, ja ci ukradnę wszystkie postacie. A tutaj...
A, no to ty gadasz w ogóle.
Hej, Smile!
A tu Lumi, a tu Lumi jest, dobra, zobaczymy, bo mamy cztery bazy, no to bierzemy brainoty, lecimy, ja biorę tego, o, wziąłem br br patapim, patrzcie, mam małego, jaki słodziak, będziesz dla mnie pracował, biorę go do swojej bazy, dobra, tutaj już mamy trzy.
Uuu, ja mam krówkę, Saturinę.
Okej, ja mam trzy swoje, trzy już mam, haha, teraz wezmę sobie dalej.
Ile ja już mam kasy?
O, właśnie widzę, zarabia Patty, dobra, i zamknęła swoją bazę, dobra, a ja, a ja wezmę sobie szympansiny bananini, Huu, jest, wziąłem.
La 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 la. Zobaczymy sobie, kto będzie miał lepsze.
Dobra, mam, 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 mam i zabieram, patrzcie, ja już mam cztery brainroty.
O, ja potrzebuję tego małego, bo ja mam dużego i teraz będę miała małego, takiego bejbusia.
Dobra, bierzemy teraz. Okej, i mam Szympansiny bananini, już cztery mam brainroty, które zarabiają kasę, patrzcie, podchodzimy i bum, kolejna kasa, kolejna kasa, jest, zarabiamy kasę, następna, dobra, tutaj patrzcie, wow, im lepszy brainrot, tym więcej daje kasy, nie? Więc jak mamy lepszego, większego brainrota, tym więcej zarabiamy. Dobra, o, Patty ma
Co ja mam za
Patrz, Smajslo, ja mam
największego.
żabę?
rodzinę.
Ej, patrz, ten co złapał, ej, co ma za...
Co to za żaba jest, ty? Co to jest?
<laughs> On rybę jakąś żabę złapał, Nubek ma najgorsze. <laughs>
O, baby Tung Tung,
Co to jest? Ej!
Ej, dobra.
ja go chcę.
O, ona bierze Baby Tung Tunga. To ja wezmę wtedy... Może, czekaj, ballerina cappuccina leci. Nie, tą żabę ja nie chcę. A może wy, widzowie, coś chcecie z mojego sklepu? Zobaczcie tylko, ile mam rzeczy. Czapki, pomarańczową, różową, niebieską, poduszkę Shibę, która jest nowością i zarazem hitem. Naprawdę leci jak ciepłe bułeczki. I tak samo nowa gra Smileslow Team rzuci złap. Ma, jest piłka, która się przykleja do dyskietki. Możecie sobie ją wejść i sprawdzić. Nawet koszulki Patty jest. Patty, nawet twoja koszulka jest. A Patty tam bierze. <laughs>
Ja zabieram brainroty!
Ty, mam jakąś małpę!
E, e!
Małpę mam, ej, małpę mam!
Ej, kradnie mi! Oddawaj, oddawaj, kradnij mi!
Ja mam małpę!
Oddawaj mi to! <laughs> Jej, ukradł mi!
<laughs>
Co za złodziej, ukradł mi! O nie!
Mam małpę!
Oddawaj mi to, oddawaj mi to, ty złodzieju, oddawaj mi to!
Nie ma, nie ma! Ej, no tam mnie, no tam to, ty!
Dawaj to, dawaj to, dawaj to, dawaj to, wezmę to, wezmę to, wezmę to!
Odejdź stąd, odejdź stąd, odejdź stąd!
A, nie! Co jest? Zamknął mnie!
Ej!
O, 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 zamknąłeś mnie w bazie swojej, nie mogę wyjść!
Szybko, bierzmy mu brainroty!
Nie!
Szybko do Smajslowa!
Bierzcie jego brainroty!
Nie! Nie! Biorą mi brainoty, szybko muszę się killnąć!
Tak, tak, tak!
Wpisuję killa, kill, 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 okej, odrodzenie, muszę się w bazie killnąć, żeby się odrodzić w swojej bazie.
Ja chcę
Nie!
Zabierajcie!
balerinę!
Szybko, szybko, zamykam! Zamykam, zamykam, zamykam.
Ej, co? Daj mi balerinę!
Jest, dobra. O, już nie możesz wejść.
Mm.
O, ale...
Jeszcze ją zdobędę!
Ej! Ukradliście mi normalnie dwa brainroty mi ukradli. O nie.
Zabrałam ci br br patapim.
To teraz ja ci wezmę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, wezmę ci. Wezmę ci, wezmę. O nie, no nie, zabrała mi! O, ty mała jedno. A, zabrała mi brainroty.
Będą moje i będą dawały mi dużo kasy.
No właśnie, bo tutaj możemy kradnąć swoje brainroty. Każdy ma swoją bazę i możemy ją otwierać albo zamykać. O, tam jest nubek, ma otwartą, biegnę mu, szybko ukradnę.
Juuu, samolot! Du, du, du.
<laughs> Szybko jest, wziąłem, uciekam.
Samolot! E, ty, ty, ty!
<laughs> Ej, patrz. <laughs>
Zostaw to debilu!
Okradłem cię, okradłem cię, let's go!
No nie no!
Moje, moje, moje. Teraz otwieram bazę, ona się otwiera i teraz kładę tutaj tego brainrota i zamykam szybko. <laughs> Jest, ukradłem.
No daddy, daddy, no!
Okradłem cię, okradłem. <laughs> Dobra, a teraz... E, pa wow, Patty jak ma dużo. O ty.
Ja mam dużo!
No to ja ci wezmę teraz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, wezmę ci, wezmę ci, wezmę ci.
Ha, wygram! Nie, nie zdążysz!
Aaa, nie!
<laughs>
Aj, zamknęła bazę, zamknęła.
Widzisz, ile ja mam brainrotów?
Ej, faktycznie będzie zarabiała dużo kasy.
Wiesz, ile ja mam kasy?
O, nie najgorzej. Ona ma dużego baby betralero, ej, ma nawet małego, dużego, ma nawet, ej, co jest? Ma nawet żyrafę w lodówce, patrzcie. Jo, ona musi mieć dużo kasy. No ale niestety nie mogę wejść, bo jest baza zamknięta.
Do widzenia, nie chcemy cię tutaj.
Dobra. Udin, din! Udin, din, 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 ma din, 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 dun! Jest, mam! <laughs> Haha, wziąłem go, będzie dużo kasy dla mnie zarabiał. Mam, patrzcie, jakiego wielkiego. I teraz do mojej bazy go schowam. Okej, dobra, teraz tutaj.
A ja wezmę dziewczynę dla Tung Tunga.
Dobra, okej. I teraz odbieramy.
Ja całe rodziny tworzę.
Okej, ja kasę zbieram teraz, kasę z każdego. Okej, tu podchodzimy, kasę zbieramy teraz. Żeby dużą... Ej, gdzie ty mi wchodzisz, mały ty? Czekajcie, zamknę teraz.
To, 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 to! Nie, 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 no, to, no!
<laughs> Zamknąłem cię.
No co zrobiłeś, no?
Zamknąłem, zamknąłem. I teraz jak kogoś się zamknie w bazie, to nie może wyjść.
No, nie wypuszczę cię.
Ale wiesz, że ja teraz nie wyjdę, a ty nie będziesz mógł dodawać i ty przegrać.
Nie, nie, nie przegram, bo ja ci wezmę z bazy zaraz.
<laughs>
<laughs>
Nie, bo zamknięta jest i co teraz?
No i co teraz? Ty też nie możesz, więc przegramy obaj. <laughs> Musisz się...
No i dobra, ja tam mogę tak zrobić.
Nie, bo, bo... O, ty mały, wychodź, powiedziałem, ale już! No nie, wkurza...
No to weź mi otwórz.
Wkurza mi i ucieknie z tym. Czekaj, czekaj, niech ja to mam może... Ej, Lumi! Albo weź... Ej, stań koło nubka, <laughs> weź mu kradnij. Dobra, okej. Otwieram ci, no proszę bardzo, możesz iść, no.
No dobra, dzięki, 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 bardzo, siemanko.
Dobra, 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 dobra. Szybko zamykam, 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 zamykam.
He, he.
Okej, dobra. Zamknąłem, patrzcie.
O, Nubek, co masz fajnego, baby krokodillo?
Krokodylo, zobacz, jaki fajny ty, zobacz. Ju,
O, weź go!
Jaki słodki.
ju.
Weź go, weź go, schów do środka.
Dobra, dobra.
Schów go do...
Czekaj, muszę otworzyć tylko tego, tego. Ej, halo, czemu nie mogę... O. Halo, o.
Kradniemy mu! <laughs>
Ej, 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 ej!
Kradniemy mu! <laughs> Nubek, wszystko, wszystko ukradłem.
Zostawcie, zostawcie!
<laughs>
Ej, został mi tylko mój krokodylek.
Jo, mam dwa, patrzcie, mam dwa brainroty. Wziąłem żabę i mam bombardilo krokodillo, dobra. Okej, patrz, aż cały ekran zasłania. I teraz otwieram swoją bazę, ona się otwiera i teraz kładę kolejnych swoich brainrotów, których mam. Tutaj postawmy jednego, pyk, o, postawiłem, mam teraz Boneka Lambu. Tutaj dajemy bombardilo krokodillo z tej strony, pyk, o jest. I teraz te brainroty zarabiają na mnie kasę, jak wejdę tutaj, to dostaję kasę z nich. Uwaga, uwaga.
A ile ja mam kasy?
Okej, dobra, wziąłem teraz. Patrz, wziąłem, ale kasa, ale kasa leci.
Wow!
Biorę teraz kolejnego, tutaj wezmę teraz sobie. O, dobra, wziąłem i teraz tutaj, dobra, jest. Kasę zbieram, mam już trzydzieści dziewięć. Ale Patty mo... Ej, Patty ma więcej brainrotów.
Ja mam czterdzieści sześć, nie masz szans. Idę do sklepu.
O nie. Aj, zamknęła bazę i idzie do sklepu, dobra. Ja też zamknę bazę, okej, dobra. Też zamknę, żeby nikt mi nie wszedł.
Dzień dobry.
O, o, Patty coś kupuje, dobra, ja wezmę.
Poproszę kijek, bo tylko na to mnie stać.
Baby Bell, tego, Bombardilo Krokodilo. Okej, wziąłem, dobra, jest, jest. Teraz tego słodziaka idę go zanieść do swojej bazy. Otwieramy tą bazę. Okej, elegancko. Ej, Patty, ej, co jest? Co ty masz?
Zabieram brainrota!
Ej, nie kradnij mi, nie kradnij mi! O ty, o nie, o, wypadł, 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 wypadł.
<laughs> Zabrałam!
Ukradła mi brainrota, no nie, najgorzej. Dlaczego postawię tutaj Bombardilo Krokodillo Baby? Okej, postawiłem. Zostaw łapeczkę, widzowie. Ej, on ma tyle ząbków, tyle co łapeczek. Kliknijcie łapeczki, żeby miał e, tyle łapeczek, ile ząbków ma. <laughs> Pamiętajcie, se sprawdzę, e, to on jest słodziak akurat. Dobra, zamykam bazę. Oni mi kradną brainroty.
Wow, Patty, ile masz brainrotów?
Nie zbliżaj się!
No ała, ej, za co to?
Ona ma...
Nie zbliżaj się, powiedziałam, bo mam kijek.
Ze sklepu. Ze sklepu ma lepszy kij. Ona kupiła już za tego, za kasę. O nie, a mnie jeszcze nie stać. Czekaj, mam czterdzieści trzy. O nie, czterdzieści trzy mam. To mnie nie stać jeszcze. Co on by tutaj miał? Coś mnie tutaj nie. To dwadzieścia...
Zobacz, ile ja mam już ich, ty, zobacz ja to.
dwadzieścia pięć? Nie. Dobra, ej, co? Co ma? Jo, ej, wziął...
Ale mam dużo, zobacz to.
Kradną mu. <laughs> Kradną mu, ja też.
Nubek, ale masz fajną krówkę.
Jo.
Ale
Pożyczysz?
Dużo, co?
fajny,
Nubek,
Dzięki.
no,
dzięki!
Fajne mam, nie?
fajny.
Dzięki, Nubek, Nubek, dzięki! <laughs>
Zostańcie, ty, co wy robicie?
Ej!
<laughs> Ukradliśmy, ukradliśmy.
Nie no, no weźcie no.
Dobra, mam trzy brainroty, jest! Patrzcie, mam trzy brainroty, okej. Mamy teraz Bombardilo Crocodilo, Tung Tung Sahur Baby oraz Baby e, Brr Brr Patapim. Dobra, jest. Mamy elegancko i teraz mogę ich dać i będą dużo kasy zarabiać. Otwieramy. A zamknę się szybko, okej. Zamykam, dobra. Nikt nie będzie mógł mi wejść. O, i teraz dajemy brainroty, postawmy. Tutaj będzie Baby Trallero, e, Baby Tung Tung, tu Brr Baby Brr Brr Patapim i tu Bombardilo Crocodilo. Dobra, jest, let's go. Patrzcie, i teraz zarabiam kasę z tego. Joho, bierzemy kasę teraz z tych wszystkich postaci, które mam. I zaraz pójdę coś kupić do sklepu. Dobra, teraz tu biorę.
E, ty w okularkach! Ty, co to ja to mogę u ciebie kupić?
Dobra, Nubek coś chce kupić. <laughs> Co jest?
No, no co, y, y, dawaj tu mi coś, ty. No ja ti daddy, ty, on nie rozumie, co do niego mówię, daj mi coś.
Co tam Nubek kupuje? Ja mam sześćdziesiąt cztery. Okej, muszę do, dobierać do stówy, do stówy muszę dobrać. Okej, zbieram tutaj.
Co dostanę za dolara?
A teraz tutaj za dolara. <laughs> Nubek się pyta, co jest za dolara.
Nic?
No, teraz tutaj, o kolejne, kolejne. Dobra, zbieramy. Patrzcie, ile kasy już zbieram, muszę mieć sto. A sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści to jest dziewięćdziesiąt.
Ty, ty, słuchaj, smileslow jesteś?
Dobra. Co? Co ty chcesz?
Halo, ty, ja mówię do tego gościa, że mi dał coś, on mi dał drzewo, ty rozumiesz to?
Ja mam zamknięte. <laughs> Drzewo ci dał?
No drzewo mi dał, no, ja cię kręcę.
Bo masz za, za mało kasy, masz... Nubek, zamykaj bazę, ty nie zamykasz swojej bazy!
Ej, no ja, czekaj chwilę, ej, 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 ej!
Otwarte!
O nie, masakra. O, o, teraz już Lumi kradnie. O nie.
No nie, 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 ty, no weźcie, no, no
Kasia!
O, zablokował.
zostawcie trochę mi, no.
<laughs> Ej, co jest?
O, hehe.
Puść mnie!
Zamknąłem Lumi.
O, ja zabiorę sobie od Lumi teraz.
Ja też biorę od Lumi.
Ej, Lumi została...
Chodź, Smajslo, bierzemy.
Lumi została zamknięta po prostu.
O!
Serio?
Otwórzcie mnie w tym momencie!
Dobra, ja tutaj bezpiecznie zbieram sobie pieniążki, żeby sobie, wiecie, zarobić. Teraz tutaj daję, teraz tu, hops, hops, teraz z tej strony. Dobra, okej, mam, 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 mam już ponad sto, wychodzę. Dobra, let's go, let's go, let's go. O nie, dobra, uważajmy, teraz zamknę bazę, dobra, żeby ona była zamknięta. Dobra, jest zamknięta. I teraz, panie villagerze, chciałbym kupić, ym, chciałbym kupić może, czekaj, tą miksturkę, albo co mnie, na, na, na co mnie stać, sto, może tą, y, tego kija bym chciał, tak, tego kija. Okej, rzucam kasę, dobra, i kupuję, kupuję, dobra. Uwaga, wszystko wyrzucam, dobra, kasa leci. Dobra, patrz, villager dostaje kasę i kupię teraz kijek, który będzie mi pomagał. O, jak on gada. <laughs> Łapeczka w górę. Dobra, let's go. I mam! Mam, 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 dobra. Nie, nie mam. Gdzie jest? A tutaj, dobra, jest, patrz. Mam kij. Dobra, teraz tego kija będę nawalał, ono odrzut ma. Dobra, teraz czekaj. Do kogoś, o, do Lumi. Czekaj, czekaj, wezmę tutaj.
Ale zbieram sobie kasiory!
Wezmę to, wezmę to, wezmę to, wezmę to. I mam. Jo, mam Saturnito Krowito, ona jest bogata. Dobra, szybko uciekam.
Ej, co ty tutaj robisz?
A masz! Pół dostała, jest, odpycham cię!
Ej, jak ty mnie walnąłeś mocno, oddawaj mi ją!
A nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz, a masz! Pół dostała, dobra.
Au, ej, ja też muszę sobie coś kupić!
Dobra, jest, szybko, szybko uciekam teraz tutaj. Okej, i tutaj kładę brainrota do siebie kolejnego. Dobra, let's go, ale będę bogaty. Ile mam brainrotów już? Będę miał najwięcej.
Ja mam więcej!
Będę ja miał, będę miał najwięcej. Nubek? <laughs> Ha, nie.
E, no, zamknąłeś mi, no weź, no.
Serio, nie wejdziesz tutaj, jest zamknięte. <laughs> A masz!
Ja ci debil. A idź mi stąd.
Pum, a masz, a masz!
A idź mi stąd, debilu!
O, dostał strzał, a masz tu. A masz, dostał.
Au!
Nubek!
O, mam jakiegoś słonia.
Ała, i ty!
A masz, o nie, ona też to ma! O, o, ona też to ma.
Ja już kupiłam sobie, myślisz, że nie zarabiam kasy?
A masz, a masz, a masz, oła! O nie, teraz bijemy się nawzajem.
Ale walka!
Wy się tam bijcie, ja wezmę więcej brainrotów.
Dobra, szybko. Nie, ja wezmę, ja wezmę. Aj, wzięła mi, wzięła mi, wzięła mi.
Ej, ha, ha, ha.
Czekaj, ja muszę wziąć, ja muszę mieć więcej.
Biorę balerinę cappuccinę.
Ja biorę kabarinę. On też wziął, ej, patrzcie, on wziął tą starszą, dobra, ile ma brainrotów. Muszę tam wejść, muszę więcej zrobić kasy. Teraz zarabiamy teraz kasę, będę od każdego brainrota brał kasę. Dobra, teraz weźmy to schowajmy, okej, dobra. I bierzmy kasę od każdego. Uwaga, teraz bierzemy kasa, jedna, druga, dobra, zbieramy wszystko, trzecia, czwarta, żeby być bogatym i za tą kasę będziemy mogli kupić zaraz coś lepszego. A ja sobie chwilę pozbieram. O Jezu, zbierałem, zobaczcie na dole ile mam pieniędzy, ile kasu zbierałem teraz ze wszystkich brainrotów, które mam, zebrałem kasę i teraz idę do sklepu villagera, kupię sobie fajne rzeczy. Dobra, otwieramy i szybko zamykamy, dobra. Okej, i teraz idziemy, idziemy do villagera. Panie villagerze, chciałbym kupić najlepsze rzeczy. To miksturkę biorę. Miksturkę biorę, biorę też, yy, biorę też ten glaprer, ten i tą broń. Te trzy rzeczy biorę. Tu mam kasę, proszę bardzo. Okej, daję. Jest, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć staków. Yy, dobra, proszę bardzo, ale dostał dużo kasy. Trzy rzeczy potrzebuję. Uwaga, dobra. O, teraz podchodzi. Tak, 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 tak. To chcę, to jeszcze to, to chcę, tak, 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 tak. Dobra, tak. I jeszcze to. O, daje mi, daje mi, dobra, będę miał teraz nowe rzeczy. Oh yeah. Jeszcze miksturka na niewidzialność? Dobra, mam. Okej, dzięki. Dobra, jest, jest, jest. Okej, tylko poczekam, aż Patty otworzy swoją bazę i ja wtedy niewidzialność walnę. Tutaj.
Jeszcze mam dwa miejsca i będę miała full brainrotów.
O, otworzyła, otworzyła, dobra, teraz mam miksturkę, rzucamy ją, uwaga, uwaga i pum! Jest, zniknąłem, dobra, działa, działa, teraz szybko mam niewidzialność, ukradnę jej, patrzcie, idę. <laughs> Idę tutaj, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wezmę jej dużo, ona mnie nie widzi.
Mhm. Ja sobie ułożę tutaj.
Patrz, kradnę jej, kradnę jej wszystkie. Let's go. Kradniemy teraz tu, kradniemy teraz tutaj, następnie tutaj, patrzcie. <laughs> Ona tego nie widzi, bo jest na niewidzialności. Dobra, dobra, widzę.
Ej, co jest? Czemu mi brainroty znikają?
Aaaa, uciekam, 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 nogi.
Ej, co jest?
<laughs>
Moje brainroty! Kto to zrobił? Do bazy Smileslow, to ty!
To ja. To ja, nie widziałaś mnie, nie widziałaś mnie.
Mm, zabrałeś mi tyle brainrotów, które mi tak dobrze zarabiały!
Ale mam dużo brainrotów, yo. Dobra, teraz bierzemy.
Już nie otwieram tej bazy!
Zamykam, dobra. Patrzcie, ile mam brainrotów, będę miał najwięcej.
Wow, ukradłem najwięcej brainrotów.
Nie fair!
A teraz tu biorę kolejnego, tu biorę kolejnego, tu następnego, tu następnego, patrzcie, i tu biorę kolejnego. Ja ile mam brainrotów, patrzcie, już prawie cała baza brainrotów jest. Jeszcze mam dwa miejsca, czekaj, raz, yy... Jeszcze jedno miejsce mam i będę miał całą bazę. O, ile kasy teraz mogę zdobywać. I bierzemy całą kasę od brainrotów. No a teraz tu biorę, kolejną biorę, tutaj jeszcze. Boom, następnie, dobra. Od Baby Trallero Tralla, tung tung sahur.
Panie villager, da mi pan coś fajnego. Proszę, cała moja kasa.
Dobra, dobra, tutaj biorę, patrzcie. U, din, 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 ma din, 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 dun. <laughs> On najwięcej kasy daje. Dobra, teraz tu, okej, biorę teraz tutaj.
Ale ja mam dużo, ale mam dużo.
Jeszcze jednego brainrota muszę zakosić. Wezmę najlepsze, Patty! Czekaj. O ty!
Co ty masz?
A masz! Pum! A masz! Pum! On dostała! <laughs> Będę szybszy. O, do nubka lecę, do nubka lecę! Pum! Szybciej, patrzcie, wciągnąłem się!
Nie, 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 nie,
Jestem w bazie! Ju!
Ja też chcę coś fajnego!
Ha, i co teraz?
Jestem w bazie i widziałeś to? Mam taką nową rzecz, to jest grappling, gdzie mogę właśnie tym grapplingiem... Czekaj, uwaga, uwaga, teraz walnę to. Patrz, patrz, próbuję, próbuję.
No i nie przejdziesz.
Yy, O nie, nie mogę przejść, nie mogę przejść.
<laughs>
O, ta lina mnie ciągnie. Patrzcie, napręża się.
Dobra, powiem, powiem ci coś, powiem ci coś.
Czekaj.
Ty, ty nie, daj mi dwa dolary, ja ci wypuszczę.
Wypuść mnie. Wypuść mnie, wypuść mnie. Ej, one tam się nawalają.
Dwa dolary, dwa dolary.
Czekaj. Ech, dwa dolary? Tak mało? Co? No dobra.
Dwa dolary mi daj.
Masz kasę, tutaj jest, tylko musisz sobie otworzyć. O, <laughs> uciekam!
Hehe, dzięki, dzięki.
W nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi. Dobra. Co jest?
Ła, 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 ty, co to mnie
Kto to strzela?
Opuszczaj mnie tu!
strzela, ty?
Ja chcę zabrać brainroty!
Ej!
Dobra, czekaj, to jest grappling, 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 grappling.
Nubek uciekł!
Pół, lecę! Jestem w bazie! Juhu!
Ej, nie, nie wyjdziesz stąd!
Szybko, szybko, grappling, grappling!
Nie, nie wyjdziesz!
Jest grappling, gra, jest! Szybko, szybko jest! <laughs> Ha, wyszedłem!
Kradnę!
Oddawaj mi!
Ty, ile ta siekiera?
Patrz na to, patrz na to, jak ja dzięki grapplingowi mogę szybciej się przemieszczać! Juuu!
Oddawaj moje brainrot!
Patrz, zabieram ci, zamknij bazę, no zamknij, no zamknij, no.
Daj siekierę.
Patrz, patrz i teraz.
No i co? I nie wyjdziesz teraz, a, a.
Bum! Patrz! O, ale się zablokowałem!
Utknąłeś! <laughs>
O lol, o dobra, teraz.
I co teraz?
Ła, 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 dostaję, o nie, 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 rozwali mnie, o nie, a padłem, rozwaliłem mnie w bazie. Dobra, jestem przy sobie, no, przy swojej teraz.
Nie próbuj mi tu wchodzić!
O ty mała jedna, dobra. Zaraz zobaczymy.
Zobaczcie, co się u Nubka dzieje, zobaczcie to!
Ej, co jest ten?
Haha, Nubek, co ty
Nubek ma
Ej, co on kupił?
masz?
siekierę!
<laughs> Co ty kupiłeś, Nubek?
No co, siekierę, no co?
On kupił siekierę przy wejściu, ale teraz jak tam sam wejdziesz, samo ci uderzy.
No zobacz, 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 cyk i pu!
<laughs> Prawie cię samo zaraz uderzyło.
No i co, ale zobacz, ochrona!
Nubek się walnie zaraz normalnie.
Zaraz on się walnie i sam przecież uderzy się. Pff.
Teraz pieniądze teraz, zobacz, pyk.
Nub. Nubek, co on postawił, nie no masakra, dobra, ale teraz...
Ej, ej, odejdź debilu teraz stąd, tak?
Czekaj, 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 uwaga, uwaga, pum!
Odejdź stąd. Ej!
Lecę, zabieram!
No wyjdź stąd, wyjdź stąd! Ej, no nie, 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 nie!
Zabieram, zabieram i uciekam, i uciekam, pum! I nie ma mnie, widziałeś?
Nie możesz! No nie, no debilu, no, zostaw moje rzeczy, no.
To jest dzięki grapplingowi. Dobra, i teraz tutaj biorę. Ziu! I mam chyba wszystkie brainroty już. Zamykam, zamykam. Dobra, wszystkie, cała baza jest moja. Yo!
Dobra, uwaga, to co, kończymy? Zobaczymy, kto, naj... kto wygrywa. Co? Co wy na to?
Ja wygrywam na pewno!
Ej, daj, daj mi coś.
Okej.
Ja na pewno wygrywam.
Wszyscy otwieramy swoje bazy. Wszyscy otwieramy swoje bazy. Uwaga, uwaga, koniec, koniec walki. Zobaczmy, kto wygrał. Baza Patty, yo! Ba Patty ma brr brr patapim, ma e, kapibarę, Boneka Lambu, Tung Tung Sahur, ja nawet go nie mam, Tung Tung Sahura.
Gdybyś mi nie ukradł, to bym miała najwięcej.
O, brakuje ci raz, dwa, trzy, trzy brainroty ci brakują, cztery, cztery brainroty ci brakują, ulala.
Cztery!
Bo mi ukradłeś.
Uuu, słabo, słabo.
Zobaczmy, Nubek, Nubek ma bardzo mało, Nubek ma...
Jak mało, dużo mam, zobacz.
Nie, <laughs> Nubek ma za mało.
Jak słabo.
Ale no jak?
Nubek ma bardzo mało, a patrzymy jeszcze Lumi.
E.
Okej, Lumi ma, uuu, nawet też dużo, ale ja mam chyba najwięcej.
Ja mam więcej, ale ktoś mi nakradł, jakiś smajluś podobno.
Ej, to ja ukradłem najwięcej, to ja jestem złodziejaszkiem. <laughs> Haha, mam wszystkie, patrzcie na to.
Co? Ty masz wszystko?
Ty masz wszystkie?
Wszystkie brainroty mam.
Nie masz dwóch tutaj.
M- mam.
O, wszystkie miejsca.
Mam tutaj dwa, dwa, tutaj dwa, tutaj dwa, wszystkie mam. Cała baza jest wypełniona. <laughs> Haha.
I ty tyle kasy za nie zgarnąłeś?
No dobra.
Ja zostałem najwięcej, ukradłem brainrotów.
No nie.
Let's go!
Gratulacje, gratulacje.
Smileslow Team! Smileslow Team wygrywa i teraz wy mi płacicie.
To dla ciebie, Max.
Ha! Co ty mi dałeś?
Dobra, masz, masz wszystko, no,
Masz no.
Jest, dobra.
wygrałeś znowu.
Wygrałem i najwięcej kasy zarobiłem, widzowie, a wy możecie wpaść i zobaczyć mój sklep, gdzie czekają na was różne rzeczy. Czapki, koszulki, poduszka szyby i zegar tak samo Smileslow Team i, i piłka dmuchana Smileslow Team na plażę i głośnik nawet, a gdzie mamy też opinię, ponad dwa i pół tysiąca opinii klientów. Pani Ewa napisała bardzo krótki czas oczekiwania na przesyłkę, bo szybko wysyłamy. Asortyment jest szeroki, produkty doskonałe, doskonale wybrane. Wpadajcie, pani Katarzyna napisała towar bez zarzutów, zgodny z opisem, dziecko zadowolone. Także zobaczcie, sprawdźcie, napiszcie opinię, jak macie jakieś rzeczy, to śmiało i link w opisie smileslow kropka p l.